Szanowni Państwo, przed nami kulminacyjny moment dzisiejszej uroczystości. W imieniu POSCO umowę podpisze wiceprezes zarządu, pan Chang Dong Hua. Zapraszamy. W, w tym momencie, kiedy on się nie uda, to on będzie w POSCO-gonzoru, on będzie w POSCO-gonzoru, on będzie w POSCO-gonzoru. W imieniu Krakowskiego Holdingu Komunalnego umowę podpiszą prezes zarządu, pan Grzegorz Ostrzołek Krakowka, oraz... Krakowska Główna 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 oraz... Grzegorz Ostrzołek oraz, wi oraz wiceprezes zarządu, pani Małgorzata Marcińska i małgorzata marcińska, pan Grzegorz Ostrzołek